Witajcie kochani, witam Was w kolejnym filmiku i będzie to filmik, który jeszcze nie do końca jest dopracowany, jeśli chodzi o nazwę, ponieważ jeszcze się zastanawiam, to jest można powiedzieć taki prototyp. Zobaczymy, czy Wam się to spodoba. Po prostu miałam pomysł, żeby raz na 2 tygodnie bądź raz na tydzień dzielić się z Wami informacjami dotyczącymi najważniejszych promocji bądź okazji, z których możecie skorzystać, jeśli chodzi o kody rabatowe, o jakieś fajne wydarzenia, jeśli chodzi o modę i tym podobne. I dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć troszeczkę o kosmetykach Yves Rocher, z którymi naprawdę można świetnie się bawić i naprawdę uzyskiwać fajne rabaty oraz o tych właśnie kuponach rabatowych z najnowszego właśnie miesięcznika Glamour i od tego zaczniemy. Nie jest niespodzianką, że w miesięczniku kwietniowym, który kosztował 2,99, macie w środku kody rabatowe, które macie gdzieś tak właśnie na samym końcu tego miesięcznika, to jest ich praktycznie pełno. I na przykład na rzeczy ze sklepu IM macie 30% zniżki, na House 25%, na Krepa 25% i tym podobne. I idąc z tym miesięcznikiem 13 kwietnia do wybranych sklepów uzyskujecie tę zniżkę. Więc jeśli są jeszcze gdzieś dostępne te pisma, to skorzystajcie. Plus jeszcze takim właśnie ciekawym wydarzeniem, że tak powiem modowo-zniżkowym, jest wydarzenie, które będzie miało miejsce 14 albo 11, moment, zaraz powiem, zaraz uzupełnię te informacje, ale w każdym razie ja tu szukam i będę mówić, o co chodzi. Chodzi o wydarzenie, którego partnerami jest właśnie Glamour i H&M i chodzi tutaj o wydarzenie, które zostało nazwane detoksem szafy, to znaczy w danym dniu, zaraz Wam powiem w jakim, akurat w Krakowie wiem, że to jest chyba 14 bodajże kwietnia, nie wiem jak w innych właśnie dniach. Przychodzicie z tym miesięcznikiem Glamour, zabieracie wszystkie swoje rzeczy, które Wam już się nie podobają, które uważacie, że nie nadają się nawet do sprzedania, tylko do wyrzucenia. I w zamian za ten miesięcznik i za ciuchy, które właśnie sobie będziecie już chcieli wyrzucić, będziecie chcieli się ich pozbyć, uzyskujecie aż 25% zniżki do sklepu H&M, więc mi się wydaje, że całkiem fajna sprawa, szczególnie, że dużo jest takich rzeczy, których już praktycznie nie nosimy z jakichś tam powodów, bo nie chcemy, bo nam zawadzają i w ogóle. Warto uzyskać zniżkę i tutaj właśnie macie artykuł o tym, czyli detoks szafy. I jeśli chodzi o te najbliższe wydarzenia, jeśli chodzi o kalendarz najbliższe, to właśnie 11 kwietnia w Galerii Krakowskiej możecie przynieść te rzeczy, uzyskać zniżkę. 17 kwietnia natomiast w Warszawie sklep przy ulicy Marszałkowskiej.
I 17 kwietnia, jak już tu jest zaznaczone, jest to noc przed wydaniem nowego miesięcznika Glamour. Więc myślę, że fajna, fajna akcja i możecie się pozbyć starych ciuchów, odnowić swoją szafę i uzyskać jeszcze fajne zniżki, które możecie wykorzystać przecież na najnowszą kolekcję. Dobra, teraz na szybko trochę informacji o kosmetykach Yves Rocher, czyli tej francuskiej firmie kosmetycznej, która jak dla mnie była mi nie do końca znana, ponieważ ja usłyszałam o niej jakieś 4-5 lat temu, dopiero jak wyprowadziłam się na studia do Krakowa, ponieważ u mnie w Nowym Sączu czy w mieście Gorlice tej firmy nie ma. Tutaj macie nazwy, macie logo, które jest charakterystyczne dla tej firmy. I powiem Wam szczerze, ja akurat przy sobie <laughs> mam teraz dwa kosmetyki z Yves Rocher, czyli tą 3-minutową maseczkę, o której Wam już mówiłam, i żel SOS na oparzenia słoneczne, czyli naprawdę wybrałam kosmetyki jak najbardziej na czasie, jakbyśmy tego słońca mieli za dużo. W każdym razie ten kosztował 6 zł, a ten dostałam jako prezent. I właśnie o tych prezentach i o tych zniżkach teraz chciałabym Wam na szybko powiedzieć. Warto zaznaczyć na samym wstępie, że Yves Rocher, te kosmetyki, ta firma prowadzi rzeczy w sklepach takich właśnie w drogeriach stacjonarnych. W krakowskiej galerii macie je na pierwszym piętrze, gdzieś na mniej więcej na środku. Możecie też zamawiać kosmetyki przez internet, możecie korzystać z takich oto gazetek, które pojawiają się w gazetach zwyczajnych kobiecych pokroju Poradnik Domowy, czy też Klaudia, czy Świat Kobiety. Oraz możecie też zamawiać przez internet, stronę podam Wam na dole. I ważne jest, że po prostu promocje na tych trzech źródłach się nie pokrywają, czyli możecie po prostu korzystać z trzech rodzajów promocji. Na przykład, nie wiem, powiedzmy, że w tej katalogu jest promocja, nie wiem, na płyn micelarny, natomiast już w sklepie stacjonarnym tego nie ma, ale na przykład w sklepie stacjonarnym jest promocja na błyszczyk, a tu jest on w cenie regularnej, więc warto wertować trzy te źródła właśnie tej firmy, żeby po prostu wyłapywać fajne promocje. I o co tyle huku, jeśli chodzi o ten filmik? Ta firma ma naprawdę fajne kosmetyki. Ja na przykład kocham ich perfumy, bo są mega trwałe, mega kobiece. Odkąd poczułam, że tak powiem, w sklepie zapach Come One Evidence, którego próbkę mam tutaj, to po prostu totalnie się w nim zakochałam i w tym, nie wiem, czy już się pojawił ten filmik, czy dopiero go wrzucę z Kocham Wiosnę, to tak jak już pokazywałam Wam właśnie te perfumy, które mam już na wykończeniu, zamówiłam już następne. I po prostu i płyn micelarny do zmywania twarzy z bławatkiem i tak dalej. Wszystko to są po prostu świetne. I to, co jest ważne, po prostu jeśli na przykład idziecie do sklepu i kupujecie sobie jakąś tam rzecz w tym sklepie, wyróbcie sobie stałą kartę klienta. Ona wygląda w ten sposób. Tu macie właśnie kod kreskowy, na który wbijam Wam punkty. Tu macie również tak zwane pieczątki, które są w takich, można powiedzieć, trzech rządkach, pierwszym, drugim, trzecim. Po, że tak powiem, wypełnieniu wszystkich tych rządków dostajecie 20-30 zł gratis. Za każde 10 zł wydane bądź jakiś prezent. Myślę, że w porządku, skoro ta kasa i tak wcześniej czy później do nas wraca.
I za każde właśnie jakieś zakupy dostaje się tonę próbek, więc nie ma to jak w przypadku Rossmanna czy innych drogerii, czy tam aptek, gdzie tak naprawdę te próbki są, ale niekoniecznie dla klientów. Tam naprawdę potraktują Was mega poważnie, więc fajnie jest wyrobić kartę. Szczególnie, że wyrabiając kartę podajecie swój adres, na który przychodzą Wam co miesiąc jakieś niepowtarzalne właśnie rabaty. Pokroju na przykład w marcu można było uzyskać jako prezent kosmetyczkę i mieliście 40% rabatu na wybrany kosmetyk oznaczony zielonym punktem. Czyli chodziło tutaj akurat o perfumy, wody perfumowane, balsamy i tym podobne. I codziennie, co miesiąc przychodzą nowe rabaty, które możecie zrealizować od pierwszego do ostatniego dnia danego miesiąca. Więc myślę, że jak najbardziej w porządku. Poza tym przez internet też możecie zamówić. I po przekroczeniu określonej kwoty dostajecie tam jakieś prezenty. Warto właśnie zobaczyć, jaki prezent jest teraz dostępny za daną kwotę na stronie internetowej, więc odsyłam Was do strony internetowej. Plus jeszcze fajna sprawa w tych gazetkach właśnie, że tak powiem, z gazet kobiecych, ponieważ dla takiego najprostszego przykładu. Ja teraz czekam na paczkę z Yves Rocher, ponieważ zamówiłam dwa płyny micelarne, które właściwie dwa <laughs> płyny do makijażu oczu, których tak się, że tak powiem, podniesam. Macie go tutaj. To jest płyn dwufazowy z bławatkiem, który świetnie zmywa makijaż. Akurat zgodnie z tą gazetką promocyjną na samym końcu jest napisane, że jeśli zamówicie coś za 29 zł, to dostajecie wybrany prezent, jako prezent wybraną rzecz z tego katalogu, jaką tylko chcecie. Więc ja potem za 29 zł, za właśnie płyn do makijażu oczu, mogę sobie wybrać pełnowymiarową butelkę moich perfum i dostaję je gratis. Więc naprawdę cudo i po prostu bardzo często się tak pojawia, że bardzo drogie kosmetyki są dawane jako prezent po przekroczeniu pułapu 29 zł. Więc myślę, że jak najbardziej super. Poza tym, jeśli w ciągu 10 dni zamawiasz tą gazetką, to w tym wypadku zgodnie z tą gazetką dostajesz na przykład jeszcze gratis tusz do rzęs. Jeśli zamówisz, przekroczysz pułap 59 zł, w tym wypadku dostajesz kosmetyczkę. Natomiast dostawa jest po 9,95, jeśli przekroczysz kwotę 70 zł, dostawę masz gratis. Więc słuchajcie, myślę, że jak najbardziej w porządku ta firma. Kosmetyki są przeze mnie przetestowane, więc myślę, że naprawdę mnóstwo kosmetyków z tej, że tak powiem, firmy można wypatrzeć i nie są drogie ceny. Więc proszę zaopatrzcie się w takie gazetki, jeśli na przykład kupujecie prasę, to przeglądajcie się czasami, czy w reklamach, w których właśnie gazetach pojawia się reklama Yves Rocher, bo naprawdę fajne są te kody. Aha, i jeszcze jedno. Możecie to zamówić przez internet, jeśli chodzi o tą gazetkę. Bądź możecie zadzwonić. Tam na dole macie numer telefonu, numer telefonu jest tutaj. Natomiast równie dobrze też możecie wysłać to pocztą, ponieważ tu macie taki blankiet do wysyłania, tutaj się ten blankiet. Albo jeśli chcecie, możecie też zamówić to przez internet. W tym wypadku zamawiając przez internet, jak wybierzecie właśnie tam strefę klienta, dokładnie Wam to rozpiszę w tym właśnie w opisie, musicie podać tutaj numer, tu macie w takim pomarańczowym, będziecie mieli właśnie numer zamówienia. I musicie to wpisać i wtedy właśnie dopiero możecie korzystać z tego katalogu, który pojawił się w gazecie. Więc myślę, że super, naprawdę super. Kto jeszcze nie jest przekonany do tego, wybrać się do tej drogerii i zobaczyć. Ja mam dużo próbek, więc jak będę robić rozdania, to też próbki Wam dorzucę. I myślę, że to pierwszy, że tak powiem, odcinek, <laughs> że tak powiem, właśnie łowczyni promocji, więc zobaczymy, jak go przyjęliście. Może coś jeszcze z tego tytułu nagram, ale tak jak mówię, promocje z Glamour i kosmetyki yves Rocher, weźcie pod lupę i zauważcie, Boże. Zainteresujcie się nimi, ponieważ warto i myślę, że zarówno z tymi właśnie akcjami właśnie z Glamour, jak tymi kosmetykami warto się zaznajomić, bo można zyskać naprawdę fajne profity i nie zapłacić zbyt dużo. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że nie był za bardzo chaotyczny i dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za komentarze, za kciuki w górę i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!